Cześć widzowie, karawaningowcy. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać ognisko szwedzkie, jak je zrobić i do czego je wykorzystać możemy. Ognisko szwedzkie to jest coś takiego. Bierzemy sobie okrąglak, nacinamy go piłą na krzyż, zostawiając mniej więcej 5 do 10 cm tutaj od dołu. Jak ono działa? Ano działa tak, że w tym miejscu, gdzie mamy to nacięcie krzyżowe, wkładamy sobie podpałkę z grilla. Możemy sobie tutaj nakłaść kilka szczapek i po prostu to poodpalamy. Takie ognisko z pieńka, który ja tutaj mam, pali się około 4 godzin. Do czego je możemy wykorzystać? Możemy je wykorzystać do gotowania. Wyjeżdżając gdzieś poza miasto kamperem czy przyczepą, możemy sobie takich kilka pieńków zabrać ze sobą. Są miejsca, gdzie nie wolno palić ognisk. Wtedy bierzemy sobie takie ognisko szwedzkie, kładziemy sobie na przykład na podstawce z grilla, czy tej misce takiej, na której rozsypujemy węgiel, podpalamy i mamy sobie ognisko. Daje nam dużo ciepła, pali się wolno, dosłownie jak świeczka. Tak jak już wspomniałem, możemy tutaj postawić sobie na tym czajnik z wodą, zagotować. Możemy postawić garnek, coś ugotować, patelnię. Takie ogniska wykorzystywano między innymi podczas pierwszej wojny światowej w okopach, gdzie no, ciężko było z opałem i takie ogniska też z pieńków robiono. Jeżeli ktoś nie ma możliwości, żeby sobie taki pieniek zrobić, możemy to zamówić sobie na tartaku lub u ludzi, którzy handlują drewnem opałowym.
W taki sposób, kochani, pali się ognisko szwedzkie, tak zwane. U mnie pali się już około godziny. Mam nadzieję, że jeszcze z 4 godziny co najmniej będzie się to paliło. Ognisko to zrobiłem sam z pieńka sosnowego. Jak to jest zrobione, to Wam pokażę przy okazji jakiegoś tam filmu. Natomiast dzisiaj 30 listopada, nie, przepraszam, <laughs> października, bo listopad jest jutro. To 31 dzisiaj, o, widzicie, jak mi się to wszystko myli. Jestem na łowisku Słupsko. Przyjechałem na połów sandacza i szczupaka. Jutro do południa wracam do domu. I w tym tygodniu raczej nic nie będziemy robić, nic nie będziemy nagrywać, ponieważ są święta Wszystkich Świętych, trzeba odwiedzić rodziny, trzeba groby odwiedzić, powspominać zmarłych. Natomiast w przyszłym tygodniu już postaram się coś Wam nagrać. Popatrzmy sobie jeszcze, jak płonie nam to ognisko. Daje dużo ciepła. Tutaj, słuchajcie, można postawić czajnik z wodą, zagotować. Można usmażyć coś na patelni, ponieważ to działa jak palnik. Takie ogniska również stosowali żołnierze w okopach I wojny światowej. Co więcej? Chyba nic. Czekam na wieczór, który zapowiada się gwiaździsty. Wczoraj było pięknie, przepięknie było widać Wenus, Saturna. Naprawdę powiem Wam, jestem bardzo zadowolony. O, Saturna nawet już widać. Nie wiem, czy w kamerze to będzie widać, ale mniej więcej Saturn jest tam. Nie wiem, czy to damy radę tutaj. O, zobaczcie. To jest Saturn, który nam tutaj ładnie przyświeca. Tutaj pokażę Wam, jeżeli uda mi się trafić. Tu jest Wenus, która też ładnie nam przyświeca. Ale całkowite efekty będą widoczne dopiero w nocy.
Tak wygląda wieczorne łowisko. Masa tu jest dzikich gęsi, które już zleciały nad wodę. Słychać kaczki. Atmosfera jest naprawdę super. Coś pięknego, słuchajcie, polecam każdemu taki wypoczynek. Tu już nie chodzi o te połowy ryb, o to wszystko, ale chodzi o wypoczynek, przede wszystkim ten psychiczny, od pracy, dnia codziennego. I to jest naprawdę fajne. Jeszcze wam pokażę. Tutaj stoi kamper. W nocy temperatura spadła do minus 1 stopnia. Nad ranem było 0 stopni. W ciągu dnia było pięknie słonecznie, temperatura dochodziła do 15 stopni. No w tej chwili już jest 7 stopni, wieczór, wiadomo, będzie się ochładzać. A ja sobie tutaj posiedzę przy ognisku.